Katalizator Wiedzy. Dzisiaj będzie trochę filmowo. Filmowo i książkowo, bowiem książki i filmy to moje dwie wielkie pasje. I jeżeli ktoś zapyta mnie, jak spędzam wieczory, to zazwyczaj w towarzystwie świetnej książki albo bardzo dobrego filmu. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o osobie, która po części zaszczepiła we mnie tę miłość do filmu, a jest nią nieobecny już wśród nas na ziemi Zygmunt Kałużyński. Do dziś pamiętam, ile emocji wzbudzały we mnie filmy, które można było oglądać w ramach Perły z Lamusa. Ale jeszcze więcej emocji i radości przynosiło mi obserwowanie dyskusji i sporów intelektualnych pomiędzy Zygmuntem Kałużyńskim i Tomaszem Raczkiem. Zygmunt Kałużyński był osobą nietuzinkową, która otwarcie przyjmowała zarzuty dotyczące jego braku higieny, z czym w pełni się zgadzał. Była osobą kontrowersyjną, jednak niezależnie od tego, czy ktoś go lubi, czy nie, to niezaprzeczalnie jego wielkim atutem była niezależność intelektualna. Cenił sobie dyskusję, cenił sobie, gdy ma się odrębne poglądy, ale broni się ich poprzez argumentację. Chciałabym zachęcić do przeczytania książki Pamiętnik Orchidei. Są to zapiski ocalonego z dwudziestego wieku. Na początek, na zachętę, pozwolę sobie przeczytać list, a właściwie wiersz Jonasza Kofty. Z życia roślin ozdobnych. Trwa kłótnia w oranżerii, a kwiatkom z płatków aż się kurzy. Gerbera się uwzięła, wytknęła narcyzm róży. Hiacynt, co wiele znaczy, powiedział, że to kłamstwo. Złocista chryzantema stwierdziła krótko, chamstwo. Konwalia wzięła walium, choć ma do róży ansę, jedynie amarylis zachował się z dystansem. Aż zakwitł Kałużyński, odmiana orchidei, i wszystkich poobrażał dokładnie po kolei. Zygmunt Kałużyński nie bał się poruszać tematów kontrowersyjnych, dlatego w książce znajdziemy zarówno jego ciekawe poglądy na temat filmów związanych z kultem religijnym, na temat porno, na temat tego, w jaki sposób pokazuje się seksualność na tematy kompletnie, można powiedzieć, od czapy, ale tak sprytnie ze sobą powiązane i wytłumaczone, że czytanie o tym niezmiennie wprowadza nas w zachwyt intelektualny. Kolejną propozycją dla tych, którzy twierdzą, że nie mamy dość, jest Alfabet na cztery ręce. Jest to wspaniały wywiad, rzeka albo rozmowa dwóch osób kochających filmy. I znów tak, duet. Zygmunt Kałużyński i Tomasz Raczek. Zygmunta Kałużyńskiego cenię za jego dar opowiadania. Do tej pory, choć staram się śledzić to, co przygotowywuje także Tomasz Raczek na swoim kanale, to jednak tęsknię. Tęsknię za tym wspaniałym duetem, za tą wspaniałą energią, którą dzielił się Zygmunt Kałużyński i za tymi opowieściami. Opowieściami o filmie, które czasem były bardziej ekscytujące, bardziej pasjonujące niż późniejszy film. I za tą niebanalność i za zaszczepienie we mnie tej miłości do filmu panu Zygmuntowi zawsze będę wdzięczna. Pamiętam, jak w swojej książce napisał, że właściwie to on zawsze jest w domu, bowiem gdziekolwiek nie pojedzie, pierwszą rzeczą, jaką robi, to idzie do kina. W tej chwili kina mają trudną sytuację. Mam jednak nadzieję, że kina przetrwają i kiedy będziemy mogli już cieszyć się w pełni radością oglądania filmu w cichej, okej, wiem, że czasem ktoś tam szurgoce albo głośno je popcorn, jednak generalnie można znaleźć sobie taki seans, w którym w ciszy i w tej ciemności, okraszonej jedynie blaskiem filmu z ekranu, pooglądać nasz ulubiony film. I jeszcze raz bardzo gorąco zachęcam do zapoznania się z tymi dwoma pozycjami i oczywiście, żeby znaleźć więcej książek, które ten duet napisał. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.